Ktoś podpala lasy i nieużytki. W piątek doszło do pożaru pomiędzy Gorzowem a Santockiem. Ogień pojawił się także w dwóch innych miejscach. Z żywiołem walczyło kilkanaście zastępów Straży Pożarnej i dwa samoloty gaśnicze. Od ponad miesiąca działa odcinkowy pomiar prędkości w Białczu. Najwięcej kierowców na odcinku, gdzie obowiązuje ograniczenie prędkości do 50 km na godzinę, jechało ze średnią prędkością od 61 do 70 km na godzinę. Rekordzista jechał przez teren zabudowany z prędkością 114 km na godzinę. Uwaga na lisy! W ostatnich tygodniach mieszkańcy Gorzowa zaczęli zgłaszać coraz więcej incydentów związanych z obecnością tych zwierząt na osiedlach Górczyn i Manhattan. Te, zazwyczaj płochliwe zwierzęta, stały się bardziej odważne i agresywne, co budzi niepokój wśród gorzowian. Urzędnicy na rowerach. To nie żart, miasto zakupiło 8 elektrycznych rowerów dla swoich pracowników. Mają one służyć do ekologicznego przemieszczania się po Gorzowie. Na rowerze do pracy przyjechał też w piątek żużlowiec Stali Gorzów Oskar Paluch, promując przy tym jeszcze bardziej ekologiczne środki transportu. Po raz kolejny pasażerowie podróżujący na trasie Gorzów-Zielona Góra musieli korzystać z autobusowej komunikacji zastępczej. Podróż autobusem zamiast pociągiem nie dość, że jest mniej komfortowa, to na dodatek dłuższa. Zaglądamy na ryneczek, aby zobaczyć ceny truskawek i czereśni. 20 zł kosztuje kilogram truskawek, ale większe ilości możemy kupić już za 17 zł. Natomiast kilogram czereśni możemy kupić dziś za 30 zł.